Moje gratulacje. Skoro tu jesteście, zapewne czeka Was jeden z najpiękniejszych dni w Waszym życiu. Film jest moim ulubionym sposobem na zapisywanie wspomnień, bo każde ujęcie ma kontekst i coś, czego nie mają zdjęcia. Dźwięk.
Ja, Przemysław.
Wyobraźcie sobie obejrzenie swojej pamiątki z najbliższymi. Wspomnienia są ulotne, ale film po 10 latach nadal będzie taki sam.
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Będziecie mogli wrócić do tych szczęśliwych momentów i przeżyć je jeszcze raz tak, jakbyście cofnęli się w czasie. Z podróżami w czasie nie pomożemy, ale możemy zrobić dla Was film, do którego będziecie chętnie wracać. Czekamy, by opowiedzieć Waszą historię.
Cześć Łukasz, chcieliśmy Ci bardzo podziękować. Ja widziałam już z 4 albo 5 razy ten długi film. Łzy na przemian z uśmiechem. Uśmiech to w ogóle przez całe 30 minut. Pięknie, jest naprawdę pięknie. Jesteś niesamowity w tym. Świetna robota.
To była przyjemność z tobą być w tamtym dniu i naprawdę kawał dobrej roboty.